Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, oczywiście na początku chciałbym zaprosić wszystkich do trwającego konkursu, który mam nadzieję niebawem rozstrzygniemy. Zapraszam także, moi drodzy, do sklepu s numizmatyka kropka p l, sklep dla kolekcjonerów. W sklepie zakupicie sobie wszelkiego rodzaju potrzebne akcesoria. W sumie można by powiedzieć niezbędne akcesoria dla numizmatyków, notofilów, a także przydatne gadżety, które można zakupić w sklepie S Numizmatyka. Mam także dla Was dziesięcioprocentowy kod rabatowy. Kod rabatowy brzmi Rostek dwa tysiące dwadzieścia dwa i przy zakupach w sklepie S Numizmatyka zostanie Wam odjęte dziesięć procent od Waszego zakupu. Kod Rostek dwa tysiące dwadzieścia dwa jest ważny cały rok i jest wielokrotnego użytku. Yy, jeszcze chciałbym zaprosić osoby, chętne osoby do grupy facebookowej, prywatnej, zamkniętej. Link do grupy oraz sklepu i filmu konkursowego są w opisie filmu. Moi drodzy, zapraszam także do subskrybowania mojego kanału siedem osiem Rostek Numizmatyka. Naprawdę będzie mi bardzo miło, jeśli będzie Was więcej. Także zapraszam. Jest Was dość sporo, yy, sporo osób, które oglądają filmy, a nie subskrybują kanału. Jest to ponad sześćdziesiąt pięć procent. Także zapraszam. Dobra, moi drodzy, czy dwadzieścia złotych z osiemdziesiątego szóstego roku może być drogie? Zaraz Wam odpowiem na to pytanie. A zaczniemy może od danych technicznych tej monety. A więc, moi drodzy, dwadzieścia, to jest dwadzieścia złotych, rocznik osiemdziesiąt sześć, dwadzieścia złotych, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Masa, czyli waga tej monety to osiem przecinek siedem grama, średnica to dwadzieścia sześć i pół milimetra. Moneta została wykonana z miedzioniklu. Obrzeże jest ząbkowane.
Stempel zwykły, moneta obiegowa. Jeśli chodzi o stempel, dużo monet wybiło się jako monety proof-like, czyli monety złudzą-, łudząco przypominające monety lustrzane, ale proszę pamiętać, że proof-like'i monetami lustrzanymi nie są, tylko je przypominają. Jeśli chodzi o nakład tej monety, jest to najwyższy nakład z, wśród tych dwudziestek. Te dwudziestki, moi drodzy, jeszcze taka ciekawostka, weszły w osiemdziesiątym czwartym roku ten wzór i skończył się w osiemdziesiątym ósmym. W osiemdziesiątym dziewiątym i dziewięćdziesiątym moneta została ponownie pomniejszona i w dziewięćdziesiątym skończyła się produkcja monet z napisem Rzeczpospolita, yy, Polska Rzeczpospolita, Rzecz, Jezus Maria, Polska Rzeczpospolita Ludowa. I zaczęto, zaczęto bić monety już pięćdziesięciozłotowe i stuzłotowe z napisem Rzeczpospolita Polska. Yy, dobra, to nakład, yy, moi drodzy, jest to trzydzieści siedem milionów dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto sztuk. Yy, monetę zaprojektowały dwie osoby. Są to dwie yy, panie, pani Stanisława Wątróbska-Flindt zaprojektowała awers, a rewers zaprojektowała pani Ewa Tyc-Karpińska. Jeśli chodzi jeszcze, moi drodzy, o te monety, tutaj już wspomniałem, wzór tej monety to osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem i osiemdziesiąt osiem. Jak przed chwilą powiedziałem, jest to najwyższy nakład tej monety. Bardzo duży nakład, ale ta moneta potrafi naprawdę sporo, ale to sporo kosztować. Także, moi drodzy, o co tu tak naprawdę chodzi, jeśli chodzi o tą monetę? Trochę pomniejszę. I jak widać, jeszcze troszeczkę, ta moneta to typ A. Mamy jeszcze monetę typu B i typu C. Jako jedyny rocznik posiada trzy różne wersje. Mamy, tak jak tutaj, Cienką datę, jak to niektórzy mówią. Oczywiście później przejdziemy na monitor, pod, pod mikroskopem pokażę, o co chodzi dokładniej. Typ A. Najbardziej pospolita. Ja przejrzałem ich około już z trzysta czterysta sztuk i moi drodzy, tylko takie daty mi wyskakiwały. Aż sobie trafiłem na eBayu monetę typu B. Data jest szeroka, można powiedzieć gruba. Także zaraz przejdziemy na mikroskop. Oczywiście za chwilę wyświetlą Wam się zdjęcia, jak wygląda A, B i C. I momencik, jeszcze powiem Wam, moi drodzy, jak to cenowo wygląda. A więc na Allegro jest to mm, różnie, tak? Wiele osób nawet nie wie, że istnieją takie monety, jeśli chodzi o odmiany. Tak naprawdę na Allegro sprzedaje tą monetę tylko parę osób, a też o tym nie wiedzą. Jeden sprzedawca na, wie to na pewno, gdyż cena u niego jest to sto sześćdziesiąt dziewięć złotych za typ B, a parę osób też wystawia monetę jako szeroka data, czyli typ B, a tak naprawdę wystawiają taką monetę typu A, najbardziej pospolitą. Więc no jest to trochę chora sytuacja, no bo jeśli ktoś pisze, że jest to szeroka data, wystawia monetę właśnie z, z taką datą, więc jest tu jakieś małe nieporozumienie lub celowe yy, zagranie sprzedającego, próba oszustwa, nie wiem, wyłudzenia. Także, yy, moi drodzy, dwóch sprzedawców ma tą monetę do sprzedania. Tylko dwóch. Jeden posiada dwie sztuki, a drugi sprzedawca tylko jedną. Więc yy, jeśli ktoś nie ma typu B, zapraszam szybko do zakupu, gdyż naprawdę tą monetę jest bardzo ciężko trafić, a jeszcze ciężej typu, typ C. Dobra, moi drodzy, przejdę teraz na mikroskop, także zaraz wracam. Dobra, już jestem.
Moi drodzy, zaczniemy oczywiście od monety typu A. I proszę przyjrzeć się dacie. Jak widać, jedynka praktycznie nie ma daszka, dziewiątka jest taka okrągła, ósemka na dole jest szeroka, u góry wąska, szóstka przypomina tak naprawdę dziewiątkę. No i z tych różnic między typem A i B to tak naprawdę data. Cik. No. Widać, o ile jest szersza. Po pierwsze, jedyneczka posiada daszek, dziewiątka jest bardziej jajcowata, że tak powiem. Te kropki są bliżej daty na typie B, jak na typie A. No widać, widać dużą, ale to bardzo dużą różnicę w dacie, tak? Oczywiście wstawię zdjęcia za chwilę typu A, B i C. I moi drodzy, jeśli chodzi o monetę dwudziestozłotową typu, typu B, awersy tych monet są naprawdę piękne. Ale rewersy to już jest inna bajka. Pełno mikrorysek i uszkodzeń monety nie od obiegu, a od spadających innych monet. Więc oj, jeszcze mi spadła. Dobrze, że mam matę z S-Numizmatyka. Jak widać, pełno rysek od uderzeń innych monet. Aha, jeszcze jedna kwestia, bo bym teraz ją pominął, zaraz ją też pokażę. Zobaczymy, moi drodzy, jeszcze raz na e, mikroskop, gdyż monety różnią się też e, troszeczkę rewersem. Już idziemy. A więc proszę zobaczyć, jak wyglądają te kryzy. Kryzy to są tutaj, te, te, te kreski. Są dość daleko od obrzeża monety, prawda?
Widać, że nie dotykają obrzeża w ogóle. A w typie B jak najbardziej te kryzy dolne, jak widać, już dotykają obrzeża rantu, w sumie można powiedzieć. Tu zdecydowanie jest także bliżej. Nie jest to, nie wiem, czy to nie jest błąd mennicy, czy yy, zatka-, przytkany stempel, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale jak widać, po tym też można rozpoznać właśnie yy, monetę, że te kryzy dotykają praktycznie rantu monety. Yy, tak. Widać, że tutaj jest naprawdę o grubość włosa, można by powiedzieć, wedle typu A, gdzie jednak to jest dużo, dużo dalej. I moi drodzy, moneta typu B jest, można powiedzieć wprost, jest rzadką monetą, nawet bardzo rzadką. I moi drodzy, na aukcji one B dwa było to całkiem niedawno. Nie wiem, czemu tej aukcji nie zauważyłem, mimo tego, że obserwowałem całą. dwadzieścia złotych, osiemdziesiąty szósty rok, szeroka data, w gradingu N G C M S sześćdziesiąt cztery. Cena startowa tysiąc złotych, a moneta została sprzedana za trzy tysiące sto osiemdziesiąt sześć. trzy tysiące złotych ponad za dwadzieścia złotych. Więc musicie, moi drodzy, przegrzebać swoje zbiory i sprawdzić, czy, czy nie macie typu B lub nawet C. A C zaraz zobaczycie na monitorze. Tak wygląda C. Znak mennicy jest w innym miejscu, a data jest podobna jak i w monecie typu B. Znak mennicy w typie C jest przesunięty bardziej w tą stronę i pazur trafia środkiem w, mniej więcej w literę M. Więc on jest gdzieś tutaj w tym miejscu. A zaraz będziecie i tak zresztą widzieli to na zdjęciach. Ok, moi drodzy, będzie to na tyle.
Dziękuję za wizytę. Zachęcam także dalej do subskrybowania kanału. Łapeczka, komentarz i gitara. Także zapraszam jeszcze raz wszystkich chętnych, którzy oglądają moje filmy, nie subskrybują kanału, o kliknięcie tego czerwonego przycisku subskrybuj. Dziękuję za wizytę jeszcze raz. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.